Witajcie. Zanim zaczniemy, to chciałbym uczciwie Was uprzedzić, że to będzie chyba najbardziej makabryczny i drastyczny odcinek Bliżej Historii, jaki do tej pory został nagrany, ale jednocześnie najciekawszy i najbardziej wciągający dla wszystkich fanów kryminałów. Ponieważ dzisiaj bardzo dokładnie prześledzimy sobie życiorys i zbrodnie największego i najbardziej przerażającego seryjnego mordercy w historii Niemiec i być może całej Europy Zachodniej. Kim był Fritz Honka? Co sprawiło, że wpadł? W jaki sposób typował swoje ofiary? Co było w nim niezwykłego? Dlaczego mały włos uniknął kary? I jak zakończyła się historia człowieka nazywanego Złotą Rękawiczką? Zapraszam na kolejny odcinek Bliżej Historii. Urodził się trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Lipsku, więc pierwsze dziesięć lat jego życia upłynęły na rządach Hitlera i drugiej wojnie światowej. Takie średnie dzieciństwo, do którego dodatkowo dołożył mu ojciec, sadysta i alkoholik. Młody Honka bał się ojca i go nienawidził, ale jednocześnie bardzo szybko przyswoił sobie bardzo prostą zasadę. Ten, kto ma siłę, ten ma władzę. No i w przyszłości miało to mieć dla niego katastrofalne konsekwencje. Albo bardziej dla jego ofiar. Tylko zwiał z domu i zaczął układać sobie życie, ale kompleksy, niestabilna emocjonalnie osobowość raczej mu tego nie ułatwiały. Ale w pewnym momencie pojawiło się światełko w tunelu w postaci całkiem sympatycznej dziewczyny, która zakręciła się koło Fritza. Szczerze go pokochała i zanosiło się na to, że wyciągnie go z dosyć głębokiego bagna, w jakim siedział. Ale historia jakoś tak się potoczyła, że to on wciągnął ją do swojego syfu i bardzo szybko po zamieszkaniu w niewielkim, obskurnym mieszkaniu oboje zostali alkoholikami. Później przenieśli się do Hamburga, gdzie próbowali nieco polepszyć swój los, ale coraz bardziej przestali się dogadywać. Przez swój wzajemny alkoholizm mieli duże problemy finansowe i wzajemnie się o nie obwiniali. Często dochodziło między nimi do kłótni, w trakcie których zarówno Fritz, jak i jego małżonka posuwali się do dosyć ciężkich rękoczynów i w wyniku tego wszystkiego w końcu się rozwiedli.
Żona razem z ich wspólnym dzieckiem wyjechała, a Fritz został w Hamburgu i znalazł mniejsze, dosyć obskurne mieszkanie. Trzeba jednak przyznać mu, że był dosyć pomysłowy i oryginalny, bo większość swoich pieniędzy przeznaczał na alkohol i kiedy musiał ogarnąć jakoś ściany w swojej rozpadającej się klitce, to postanowił na studenta albo ekipę naszego nowego domu obkleić je tapetą. Rzecz w tym, że tapeta również była za droga, w związku z czym postanowił wyciągnąć wszystkie swoje stare czasopisma z rozebranymi panienkami i poobklejać nimi ściany, tworząc bardzo oryginalną i pewnie całkiem fajnie wyglądającą tapetę. Trzeba przyznać, że studenci byliby z niego dumni. Żeby za to zarobić na swoje podstawowe potrzeby i alkohol, zaczął pracować w fabryce tramwajów, ale po jakimś czasie uległ wypadkowi, przez co później miał problemy z mówieniem i problemy w nawiązywaniu relacji z kobietami, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Ostatecznie jednak znalazł sobie pracę jako stróż nocny, więc w ciągu dnia mógł przynajmniej odpoczywać po tęgim kacu. Wróćmy do relacji naszego bohatera z kobietami. No w zasadzie to dosyć długo nie będziemy sobie tutaj opowiadać, bo takich relacji było stosunkowo mało. Z pewnością nie ułatwiał tego specyficzny charakter i alkoholizm Fritza, ale oprócz tego sporym wyzwaniem dla potencjalnej partnerki był jego wygląd. Przez wspomniany wcześniej wypadek miał bardzo duże problemy z mówieniem i seplenił. Dodatkowo miał problemy z zębami, nie za bardzo dbał o oddech i stan swojego uzębienia. Miał też spłaszczony nos, garba, był niziutki, krzywo ogolony, generalnie śmierdział, bo się nie mył. Honka znalazł jednak rozwiązanie swojego problemu. Była nim dosyć ciekawa grupa zawodowa, a mianowicie prostytutki. Był jednak pewien problem. Problem natury finansowej, który sprawiał, że te piękne i seksowne dziewczyny, które bardzo podniecały Fritza, życzyły sobie za usługę dużo więcej niż on był w stanie im zapłacić. W związku z tym zadowalał się ich tańszymi odpowiednikami. Brał brzydsze, starsze i mniej skore do spełniania różnych perwersyjnych zachcianek. I to właśnie specyficzne zachcianki erotyczne Honki sprawiły, że niemal przez przypadek stał się seryjnym mordercą.
Pewnej letniej nocy roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego Honka wrócił do swojego mieszkania w towarzystwie spotkanej po drodze prostytutki i odbył z nią w sumie wiadomo co, zapłacił, po czym stwierdził, że na odchodne w ramach zaspokojenia swoich chorych fantazji chętnie by ją jeszcze spenetrował dosyć pokaźnym pętem kiełbasy. Dziewczyna jednak stwierdziła, że to jakiś poroniony pomysł i zamierzała wyjść, ale Fritz zagroził, zagrodził jej drogę i stwierdził, że skoro nie chce spełniać jego żądań, to ma mu oddać wszystkie pieniądze. Dziewczyna stwierdziła, że nie ma takiej opcji, bo przed chwilą uprawiali seks, w związku z czym wywiązała się między nimi bardzo ostra kłótnia, w trakcie której porywczy Fritz chwycił stojącą nieopodal butelkę wódki i rozłupał ją na głowie dziewczyny. Ta upadając dodatkowo mocno uderzyła się w głowę i w wyniku tych obrażeń umarła. Wściekły Fritz jeszcze dodatkowo zmasakrował jej ciało, ale po jakimś czasie zdał sobie sprawę, w jak ciężkiej sytuacji się znajduje. Ale po dłuższej chwili namysłu zorientował się, że w zasadzie to takiej dziewczyny nikt niby nie powinien szukać, no bo prostytutka, nikt się nie przyznaje, że widział, nikt się nie przyznaje, że korzystał, ona tam sama pewnie nie ma jakichś wielu znajomych przez fach. W związku z czym postanowił, że jeśli pozbędzie się ciała, to wszystko będzie po problemie. Problem jednak polegał na tym, że był dosyć wątłej postury, a dziewczynę do przelecenia wybrał sobie mocno otyłą, no i za cholerę nie był w stanie jej wyciągnąć z mieszkania, w związku z czym wziął piłę do metalu i postanowił poćwiartować zwłoki. Odciął jej nogi, ręce i takie oto kawałki popakował do foliowych worków i wyniósł. Nie był w stanie unieść ich daleko, planował wrzucić je do rzeki, ale finalnie porzucił je w krzakach w okolicach dworca. Myślał, że wszystko jest załatwione, no ale jak zapewne się domyślacie, kilka dni później zwłoki zostały odkryte, a policja zaczęła węszyć. Zbrodnia ta była efektem impulsu i Fritz Honka nigdy nie wykazywał cech typowego seryjnego mordercy. Nie planował swoich zbrodni, nie miał jakiegoś klucza, według którego typował swoje ofiary. Zostawały nimi prostytutki, które zachęcone jakąkolwiek zapłatą szły do jego mieszkania i ginęły, kiedy nie chciały spełniać jego perwersyjnych żądań seksualnych.
Pierwsza dziewczyna została zamordowana w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, a druga w podobnych okolicznościach zginęła około roku później. Fritz miał duży problem, ponieważ nie był w stanie wynieść z mieszkania zwłok. I właśnie to niedociągnięcie miało w przyszłości zaważyć na całości sukcesu albo upadku jego zbrodni. Ponieważ nie miał dość sił, aby nawet poćwiartowaną dziewczynę wynieść ze swojego mieszkania, postanowił, jakkolwiek to brzmi, schować zwłoki w schowku znajdującym się za komodą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku doszło do kolejnej zbrodni. Ofiarą była prostytutka, która szukała w kieszeni drobnych w celu pójścia do jakiejś okolicznej noclegowni i niestety ich nie znalazła. Postanowiła więc zakręcić się koło byle kogo, żeby dostać choć parę groszy za usługę. I akurat ulicą przechodził nasz dzisiejszy bohater. Dziewczyna jednak w ostatniej chwili przy wejściu do kamienicy Honki była bardzo zaniepokojona i stwierdziła, że chyba jednak woli spędzić noc na ulicy albo przystanku autobusowym, niż ryzykować wejście do tej, do tego potwornego miejsca. Honka jednak nie stolerował tego typu odmowy i po raz kolejny wywiązała się kłótnia. Wściekły Fritz błyskawicznie chwycił dziewczynę i zaczął ją szarpać, okładać pięściami, dusić, a w którymś momencie popchnął ją w taki sposób, że jej głowa uderzyła o kant i dziewczyna zginęła. Fritz chwycił ciało, wciągnął je na górę i ukrył w schowku w swoim mieszkaniu. Po jakimś czasie zwłoki zgromadzone w komodzie zaczęły jednak, nazywając rzeczy po imieniu, straszliwie śmierdzieć. Czemu w sumie trudno się dziwić, bo etapy rozkładania się ludzkiego ciała raczej za przyjemnie nie pachną. Fritz cały czas usiłował jakoś to zaradzić. Próbował zastawić komodę inną komodą, ale niewiele to dało. Próbował wylewać różne perfumy i specyfiki na zwłoki, żeby tak bardzo nie śmierdziały, ale to stworzyło jeszcze bardziej dziwny i śmierdzący zapach. I wtedy Fritz wpadł na kolejny pomysł, co najmniej tak kreatywny jak tapeta w jego mieszkaniu. Mianowicie wykorzystał fakt, że w tej samej kamienicy piętro niżej mieszkali Grecy i od tej pory za każdym razem, kiedy ktoś przychodził do niego w odwiedziny i pytał się: Jezus stary, co tak u ciebie capi? To odpowiadał: ja nie wiem, pewnie ten Grek, co na dole mieszka, znowu sobie Gotuje coś, jakieś tam greckie gówno i dlatego tak śmierdzi. Po tych kilku przypałach Fritz zdecydowanie ograniczył swoje kontakty z prostytutkami, ale ostatecznie jego seksualność była silniejsza. Zaczął po raz kolejny spotykać się z dziewczynami i o dziwo czasami te spotkania były, że tak się wyrażę, bezstresowe i nie wyniosło to za sobą żadnych komplikacji. Honka udawał się do jednego z barów na swojej ulicy. Znajdował tam taką dziewczynę, na którą było go stać. Stawiał jej kilka kieliszków wódki, a potem przenosili się do jego mieszkania, gdzie uprawiali w miarę normalny seks, a potem się rozchodzili. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, zimą po zamordowaniu ostatniej dziewczyny, Fritz postanowił po raz kolejny zaprosić do mieszkania prostytutkę. A nawet dwie. Fritz podszedł do nich i jak gdyby nigdy nic, pewny siebie, zaczął je bajerować. Dziewczyny nie były jakoś bardzo zachwycone, ale ponieważ trudniły się prostytucją i obsługiwały klientów typu właśnie Fritz Honka, no to udawały, że są gościem oczarowanym. Fritz postawił każdej po piwie i kieliszku wódki, po czym lekko narąbane zaprosił je do siebie. Jedna z dziewczyn zachowała jednak trzeźwość umysłu, kiedy tylko weszła do mieszkania, zobaczyła, że gość jest niebezpieczny, a z mieszkania wydobywa się dziwny smród przypominający ludzkie zwłoki, to przestraszyła się i próbowała uciec. Nie chciała jednak otwarcie ryzykować, dlatego spytała się Fritza, w którym miejscu mieści się łazienka. No i kiedy ten podszedł do odpowiednich drzwi, żeby pokazać jej miejsce toalety, to ta po cichu wybiegła na korytarz. Fritz był tak wściekły, że podszedł do drugiej, niewinnej i niewiedzącej o całym zajściu dziewczyny, chwycił ją za włosy i zaczął uderzać jej głową o stół wielokrotnie z taką siłą, że jej czaszka po prostu pękła na pół, a krew była wszędzie. Swojej ostatniej zbrodni dokonał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. I jest to chyba jedna z najbardziej strasznych i makabrycznych historii o relacji między seryjnym mordercą a jego ofiarą. Ową ofiarą była sześćdziesięcioparoletnia prostytutka, którą również poznał w barze i która w zamian za niewielką opłatę miała uprawiać z nim seks. Honka jednak po stosunku zażyczył sobie klasycznego już numeru z kiełbasą I na tyle zastraszył kobietę, że ta zgodziła się. Honka wyczuł słabość ofiary, zamknął ją w pokoju i przez kolejne kilka tygodni przetrzymywał jako swoją seks niewolnicę. A kiedy kobieta w końcu zdobyła się na odwagę i próbowała uciec, pechowo spotkała Honkę, który akurat wracał z pracy. Był wściekły, pobił dziewczynę, a potem udusił ją prześcieradłem. Na szczęście była to już ostatnia zbrodnia. Nie wiadomo, ile jeszcze potrwałaby ta chora parada, ale w pewnym momencie największa bolączka i niedociągnięcie zbrodni Fritza, jakim było pozbywanie się ciał, miało w końcu przyczynić się do jego schwytania. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku w kamienicy wybuchł pożar, który bardzo szybko objął również strych i mieszkanie Fritza Honki. Na miejsce przyjechała straż pożarna, która bardzo szybko zaczęła gasić płomienie i podczas chodzenia po resztkach kamienicy i przeszukiwania smród dodatkowo przypalonych ciał był nieznośny. Strażacy weszli do mieszkania Honki i odkryli ślady jego potwornych zbrodni. Morderca został ujęty i wówczas po raz pierwszy wykazał się inteligencją, świadomie planując swoje dalsze działania. Wiedział, że nie wywinie się od żadnej ze zbrodni, dlatego oficjalnie do wszystkiego się przyznał, opowiedział o szczegółach i wyznał, że działał w afekcie, a nawet próbował wmówić sędziemu, że to prostytutki go atakowały. Wersja ta nie przeszła, ale przyznanie się do winy Honki, pomimo tego, że była ona oczywista, uznano za okoliczności łagodzące. Niemiecki wymiar sprawiedliwości za wszystkie te okrucieństwa skazał go na zaledwie piętnaście lat więzienia, a za dobre sprawowanie wyszedł po niespełna dziesięciu. Dodatkowo, aby ułatwić mu funkcjonowanie w społeczeństwie, pozwolono na zmianę nazwiska i tak oto pod zmienioną tożsamością Fritz Honka spędził ostatnie kilkanaście lat swojego życia w luksusowym domu starców, żyjąc tam za pieniądze podatników. Jego opiekunowie aż do śmierci naszego dzisiejszego bohatera w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nie zdawali sobie sprawy, że ten sympatyczny staruszek spod siódemki jest tak naprawdę sadystycznym, seryjnym mordercą. Zdaniem wielu Fritz Honka, figurujący także pod pseudonimem Złota Rękawiczka, z uwagi na nazwę baru, w którym często wybierał swoje ofiary, nigdy nie poniósł należytej odpowiedzialności za swoje czyny. A jakie są wasze opinie na ten temat? Chętnie je poznam i bardzo zachęcam do pisania na ten temat w sekcji komentarzy. Napiszcie, czy ten odcinek wam się podobał i czy chcielibyście więcej tego typu filmów opisujących historię seryjnych morderców. Może tym razem chcielibyście, abym przygotował dla was materiał o czymś z Polski? Bo my również w naszej historii możemy pochwalić się ludźmi pokroju Fritza Honki.
Ja natomiast dzisiaj żegnam się z Wami, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, będę wdzięczny za łapkę w górę, zachęcam do subskrybowania, aby być na bieżąco i do zerknięcia na inne strony, takie jak Facebook czy Instagram Bliżej Historii. Dziękuję, do zobaczenia i cześć.